Aktor i amant.
Z jednej strony miałem najpiękniejszą kobietę świata, z drugiej najbardziej charyzmatycznego polityka.
On the other, the most charismatic statesman in the world.
Siedmiokrotnie żonaty, w tym z najsłynniejszą gwiazdą lat 70. Ali MacGraw.
Love means never having to say you're sorry.
Kochać to nigdy nie musieć przepraszać.
Jeden z największych producentów amerykańskiego kina. Przez lata związany z Paramount Pictures.
Ja rozważałem tylko jednego reżysera, Polaczka, Romana Polańskiego.
I saw himself Roman Polanski. That little Polak.
Love Story, Dziecko Rosemary, Ojciec Chrzestny. Każdy z tych filmów przeszedł do historii.
To nie była premiera, tylko wielki wybuch.
Cotton Club, Chinatown.
It wins every award you could ever think of.
Chinatown zdobyło każdą możliwą nagrodę.
Legenda Hollywood w drodze na szczyt i na dno.
Show you a poster.
Panie i panowie, pokażę wam plakat.
But when I show you this poster, I want to tell you that the film will not be any better than the poster.
A kiedy go zobaczycie, powiem, że film nie będzie lepszy niż ten plakat.
So if you don't like the poster,
Robert Evans w biograficznym dokumencie Młody zostaje w filmie. Zobacz na kanale FilmBox.